Myślę sobie, no nie da rady człowiek, on po prostu stamtąd ucieknie po dwóch latach. Albo jest wariatem, albo jest twardzielem i zostanie, i zostanie, i uda mu się to. No i mu się to udało i to jest dla mnie absolutny dowód na istnienie Pana Boga.
W imieniu wydawnictwa Esprit zapraszam Państwa na rozmowę z redaktor Agatą Puścikowską i doktorem Pawłem Grabowskim. Dwa słowa o moich rozmówcach. Pani Agata, dziennikarka i autorka książek, w tym najnowszej, Nie przyszedł do mnie anioł, o której będziemy dzisiaj rozmawiać. Jest to wywiad rzeka z panem doktorem Pawłem Grabowskim, założycielem i prezesem Fundacji Hospicjum Świętego Eliasza, proroka Eliasza, która od dwunastu lat prowadzi hospicjum domowe, a od ponad roku hospicjum stacjonarne w Makówce na Podlasiu. Pani Agato, rozumiem, że książka jest w jakiś sposób inspiracją wielu wcześniejszych spotkań pani z panem doktorem. Kiedy, w jakich okolicznościach było to pierwsze spotkanie, jaki pani wówczas materiał dziennikarski realizowała?
Pierwsze nasze spotkanie to w ogóle nie były spotkania dziennikarskie, tylko myśmy o sobie słyszeli przez wspólnych znajomych. I ja jako Podlasianka po mieczu, jak dowiedziałam się, że jakiś Krakus będzie jechał na Podlasie i ma robić hospicjum, to ja parsknęłam śmiechem po prostu, zupełnie serio mówiąc szczerze, dlatego że no, znając realia Podlasie, podlaskie, ja pół życia spędziłam na Podlasiu, wywodzą się stamtąd moi dziadkowie i, i generalnie właśnie mam korzenie podlasko-kresowe, no to dla mnie to było zupełnie nie, nie do przeskoczenia, ja w to nie wierzyłam. I y, dlaczego? Dlatego, że no, to się nie da. Ale Paweł nie wiedział o tym, że się nie da, więc to zrobił. Do czego przejdziemy. Natomiast i, i słyszałam od wspólnych znajomych, że no jest taki człowiek, że warto to potem jakoś medialnie wspomóc, że taka inicjatywa jest. I miałam taki duży dystans, oczywiście wiedziałam, że jest tam taka potrzeba, natomiast jakby realia te podlaskie, które ja doskonale znałam, nie wydawało mi się to możliwe. I dopiero po jakimś czasie, gdy już właściwie Paweł się tam zadomowił niemalże, to dostałam nakaz służbowy, żeby tam pojechać i zrobić pierwszy taki duży wywiad. I pamiętam naszą rozmowę wówczas. Mniej więcej wyglądała w ten sposób, że ja zadzwoniłam i mówię, że, że jestem dziennikarzem, że, że chciałabym zrobić wywiad na temat pana pracy. A Paweł, który nie wiedział, że ja dobrze znam Podlasie, powiedział mi z taką wyższością bardzo krakowską, proszę tylko przyjechać komunikacją publiczną, P K S-ami, żeby pani wiedziała, jak tu się żyje. I sobie tak myślę, no Krakusie, będziesz mnie uczył Podlasia.
Ale okazało się, że rzeczywiście w jakiś sposób on mnie tego Podlasia nauczył od nowa.
Nie każdemu rozmówcy proponuje się wywiad rzekę. Co takiego zobaczyła, usłyszała Pani w tych rozmowach w, w sposobie życia, funkcjonowania pana doktora, że właśnie ta propozycja, a później książka się zrodziły?
Ja tej propozycji, to nie była moja propozycja, ja, to w ogóle nie był mój pomysł, żeby zrobić wywiad rzekę. Myśmy wielokrotnie współpracowali i jeśli chodzi o wywiady, reportaże, rzeczywiście jeśli chodzi o media drukowane, jeśli chodzi o media elektroniczne, to robiliśmy cykl rozmów radiowych, później telewizyjnych. Ale jeśli chodzi o książkę, <laughs> ja mówiąc szczerze, po kilku wcześniejszych wywiadach rzekach stwierdziłam, że nigdy więcej, bo to jest ogromna praca, praca, która no bardzo długo trwa, zabiera czas i bardzo dużo energii, a tak naprawdę wywiad rzeka to nie jest łatwy gatunek, żeby potem to pokazać światu. I e, ja już powiedziałam w pewnym momencie, że nie, że ja więcej tego nie zrobię, ale tu była sytuacja taka, że z wielu różnych miejsc, od wielu różnych osób otrzymywaliśmy, właściwie ja i Paweł, takie, takie, no takie prośby, żeby, żeby zrobić wywiad rzekę, niezależnie. I potem po którejś tam rozmowie właściwie wyszło w sposób taki między nami już rozmowie, że właściwie dlaczego nie warto. Przy czym ja na początku zupełnie serio powiedziałam tak, tak, warto, trzeba to zrobić, tylko ja szukałam, nie wiem, czy Paweł o tym wiedział, szukałam przez jakiś czas dziennikarza, kto to, który to zrobi. <laughs> I była sytuacja następująca, że pewnie by się takie osoby znalazły, ale ja potem zaczęłam też analizować, że tak, to musi być ktoś, kto zna historię, pod, historię hospicjum, kto zna jakby sposób bycia Pawła i wie, że to nie jest łatwe bycie z nim razem i czasem trzeba tutaj zastosować tak zwaną szorstką przyjaźń. Kolejna rzecz to jest ktoś, kto musi znać Podlasie. No i, no i padło na mnie i tyle.
Panie doktorze, a pan jak wspomina te pierwsze, pierwsze spotkania z panią Agatą, o której dzisiaj już powstają jakieś wiersze, bo nie powiedzieliśmy, że pan jest też poetą.
Kiedy zajechałem na Podlasie, myślałem, żeby to robić wszystko po cichutku. Że otworzę tam hospicjum, cicho, pokornie będziemy sobie tam działać i funkcjonować. I okazało się, że jest to niemożliwe, że z praktycznego punktu widzenia nie da się działać po cichutku. N F Z odmówił nam kontraktu. Pierwsze pięć lat musiałem zbierać pieniądze na pensję dla personelu, na to, żeby hospicjum mogło się utrzymać. Prosiłem więc te, tamte, siamte media, opowiedzcie o nas, powiedzcie, że tego potrzebujemy. I można powiedzieć, że Agata spadła nam z nieba, z tym, że media, które są, były dostępne ogólnopolskie, zechcą dzięki temu dowiedzieć się, opowiedzieć o nas i ludzie dowiedzą się, będą nam pomagali. Także to wynikało z... No, troszeczkę musiałem zadziałać wbrew sobie. Nie wiedziałem, czy mam taki dar od Boga, żeby występować w mediach, mówić, opowiadać o tym, czego nie mam. Wiedziałem, że chcę prowadzić hospicjum. Najlepiej cicho i bez rozgłosu. Okazało się, że jest to niemożliwe. No i jedną z pierwszych osób, która, można powiedzieć, umożliwiła nam otwarcie się na ten szeroki świat, była właśnie Agata ze swoim, ze swoim warsztatem i ze swoim dostępem do różnego rodzaju mediów.
Pani redaktor już kilka razy wspomniała, że pan Paweł jest Krakusem. Myślę, że w Krakowie, gdzie nagrywamy naszą rozmowę, warto o tym wspomnieć, że to jest absolwent Collegium Medicum, jak Państwo w książce mówią, krakowskiego U J U. Właśnie, panie Pawle, jak to się stało, że nie otworzył pan hospicjum pod Wawelem, ani w Warszawie, gdzie przez jakiś czas pan pracował, tylko właśnie na Podlasiu?
To znowu długa historia. Złożyło się na to bardzo, bardzo wiele elementów. To nie było tak, że nagle trach i znajduję, że to będzie miejsce takie właśnie egzotyczne, romantyczne i gdzieś tam to wszystko zrobię. Zakochałem się w medycynie paliatywnej, pracując w Centrum Onkologii w Warszawie. To była miłość chyba od pierwszego wejrzenia, ponieważ pracowałem wtedy w Centrum Onkologii na Ursynowie na dziewiątym piętrze. Części pacjentów musiałem wypisać skierowanie do hospicjum, wiedząc, że już jako lekarze nie jesteśmy w stanie na onkologii zaoferować temu człowiekowi kolejnej operacji. Koledzy z radioterapii czy z chemioterapii również nic już nie zaproponują i pisaliśmy skierowanie do hospicjum domowego czy stacjonarnego. Klinika, w której pracowałem, leczyła chorych, którzy mają tak zwaną, chorowali na nowotwory o tak zwanym średnim stopniu wyleczalności, czyli w zależności od tego, w jakim ośrodku ten człowiek był leczony, czterdzieści do sześćdziesięciu procent chorych miało szansę przeżycia pięciu lat. Stąd wniosek, że prawie połowie trzeba było napisać skierowanie do hospicjum. I jakoś tak jako humanista nie wiem, zainteresowałem się, co się dzieje z tymi, którym mówimy, że nic się już więcej nie da zrobić. Trafiłem jako wolontariusz do hospicjum na Ursynowie warszawskim. Potem okazało się, że medycyna paliatywna jest tą dziedziną, w której można się zakochać, wpaść nią po uszy, bo odkryłem ją jako królową nauk medycznych, czyli nie interna, nie chirurgia, tylko właśnie medycyna paliatywna, która widzi człowieka z całym jego bogactwem. Nagle okazuje się, że ważne jest to, co ma w swojej duszy, to, co te zasoby w psychice, które pozwalają tak, a nie inaczej zmierzyć się z tą chorobą, że ważny jest cały kontekst społeczny jego chorowania i cały czas jest to człowiek, który ma w sobie chorobę nowotworową, ma przerzuty w takich, a nie innych narządach, ma takie, a nie inne objawy płynące z tego, że ten nowotwór w takim czy innym miejscu się ulokował, więc jest potrzebna absolutnie rzetelna wiedza medyczna. I w takiej medycynie, widzącego, widzącej człowieka bardzo, bardzo szeroko, zakochałem się po uszy. Otworzyłem specjalizację z medycyny paliatywnej, a potem miał miejsce ten wypadek yy, Mojej przedziwnej utraty przytomności, która zawiodła mnie na, do szpitala na Banacha, w miejsce, gdzie miałem wykonany tekst, test omdleniowy, po którym koledzy powiedzieli, że no, nie tylko zemdlałeś, ale zatrzymało ci się krążenie, oddychanie, musieliśmy tam podjąć szczególne kroki. To był właśnie ten moment, kiedy nie przyszedł do mnie anioł. Czyli nie wydarzyło się nic absolutnie wyjątkowego, po prostu y, straciłem kontakt z rzeczywistością, odzyskałem ją z powrotem.
Ale powiedział pan też wtedy, że nie ma czasu na rzeczy ważne.
Tak, to był taki moment, kiedy jak gdyby zrozumiałem, że moment jesteś, moment ciebie nie ma. Doświadczyłem bardzo mocno tego, co później nazwałem po grecku, nazywa się to ksenitia, bycie przechodniem, bycie człowiekiem obcym na tym padole łez. I to było, to była praca pewnie troszkę rozumu, można powiedzieć, może zmieszana albo bardzo mocno zmieszana z, z łaską gdzieś z nieba, żeby zrozumieć to, że jesteśmy tylko przechodniami, że rzeczywiście na tym świecie nie ma czasu na rzeczy ważne, że żyjemy tak krótko, że jest czas tylko na rzeczy najważniejsze. I pomyślałem sobie, no mam specjalizację z medycyny paliatywnej. Jestem w stanie pracować w hospicjum. Są miejsca, pamiętam to z wykładów, ze specjalizacji, z konferencji, tak zwane białe plamy w opiece paliatywnej. Tam ludzie nie dostają opieki, co oznacza, że jest źle leczony ból, źle albo niedostatecznie leczone są objawy wynikające z zaawansowania choroby nowotworowej. Może otworzyć hospicjum w takim miejscu. I znowu nie był to rzut na głęboką wodę. To była kwestia bardzo starannego przygotowania się, czyli pójścia na studia z zarządzania zakładami opieki zdrowotnej na S G H. Tam udało mi się nawet napisać pracę, która dostała nagrodę rektora pierwszego stopnia, więc to też było dla mnie bardzo takie wyróżnienie, tak jakby myśl, że jednak dobrze, że w tym miejscu się tam znalazłem. Uczenia się, jak działają organizacje pozarządowe. Aplikowałem do Szkoły Liderów Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności w czasie, gdzie wolno było aplikować tam ludziom, którzy prowadzą organizacje pozarządowe, działają w nich. Ja tylko powiedziałem, żebym chciał. I przyjęli mnie tam też do tego. Można powiedzieć, że fundacje zakładałem już pod skrzydłami specjalistów, którzy mieli pojęcie o działaniu organizacji pozarządowych, o czym ja wcześniej nie wiedziałem, bo przecież pracowałem tylko w sektorze albo prywatnym, służby zdrowia, albo państwowym. Nie pracowałem w trzecim sektorze. Więc jakby przygotowałem się do tego dość rzetelnie i to był skok na głęboką wodę, ale nie skok na główkę. Dokładnie wiedziałem, w jakim miejscu skaczę, dokładnie wiedziałem, jak to będzie. Mnóstwa rzeczy, jak to powiedziała Agata, nie wiedziałem. Bogu niech będą dzięki, że nie wiedziałem, jakie to jest ekstremalnie trudne i dlatego pewnie to wyszło.
To taki fragment z książki, z państwa rozmowy na temat tych przygotowań właśnie do, do stworzenia hospicjum. Modliłem się, prosiłem Pana Boga, żeby wybrał dla mnie za przeproszeniem prawdziwe zadupie. To jest słowa pani Agaty. Prawdziwy koniec świata, mówi pan, pan Paweł. Bo czułem...
A nie odwrotnie?
Nie, właśnie tak.
<laughs> Bo czasami.
To ja się wyrażam po chirurgicznemu, a Agata bardziej dyplomatycznie.
Bo czułem, że takie najbardziej zaniedbane i niepozorne miejsce w sensie realnym i symbolicznym najbardziej mnie, czy też raczej ekipy hospicjum domowego potrzebuje. I faktycznie taka jest Makówka, w której, w której powstało hospicjum,
Pierwsza siedziba fundacji, pierwsza siedziba hospicjum domowego była w Nowej Woli. Makówka to rzeczywistość, która zaistniała kilkanaście lat później. Tam udało się nam pozyskać ziemię, tam udało się nam wybudować, uruchomić hospicjum stacjonarne.
które funkcjonuje od y, ponad roku już.
Od nieco ponad roku funkcjonuje hospicjum stacjonarne, od dobrych kilkunastu, jak pan powiedział, hospicjum domowe. Powoli siedzibę jednego i drugiego będziemy lokalizować właśnie tam, w Makówce.
Pani Agato, proszę powiedzieć trochę o tych realiach podlaskich, które pani zna. Dlaczego pani na początku uważała, że to, co zrobił dzisiaj pan Paweł, jest nie do zrobienia, jest niemożliwe?
Nawet nie tyle niemożliwe, co po prostu byłam zaskoczona tym, że ktoś spoza, że ktoś, wiem, wiedziałam, że to była osoba, która no nie znała właśnie wschodu Polski, tak się przynajmniej domyślałam. Akurat jedzie tam, gdzie jest, no skromniej się żyje, delikatnie to nazwę. Mentalność jest bardzo specyficzna ludzi. To trzeba poznać, to znaczy kto, ktoś, kto jedzie pierwszy raz na Podlasie, zazwyczaj jest zachwycony, bo jest rzeczywiście ciepło, miło, przytulnie i wszyscy się kochają. To tak wygląda na, na pierwszy rzut oka albo, albo nawet na drugi. Na trzeci i na czwarty wygląda to czasem inaczej. To jest jedna rzecz, więc ta mentalność wydawała mi się nie do przeskoczenia. Może po prostu swoich tak zwanych ziomków nie doceniałam. Druga rzecz jest taka, że rzeczywiście no, taka budowa, czy, czy w ogóle taka przedsięwzięcie no, wymaga ludzi. A ja doskonale wiedziałam, że tam nie ma tak tylu ludzi, profesjonalnych specjalistów, jak w dużych aglomeracjach. No i trzecia rzecz, że no, ja sobie tego też tak nie bardzo wyobrażałam, że tu wioseczka, tam wioseczka, jak, jak to w ogóle technicznie zrobić. Troszeczkę też zajmowałam się tematyką hospicyjną. To nie było pierwsze hospicjum, którym ja się interesowałam zawodowo i nie tylko zresztą, bo, bo również no, tak się składa, że i rodzinnie. I y, jakby organizacja pracy hospicjum była mi znana. To nie było tak, że ja pierwszy raz tam pojechałam i nagle się dowiedziałam o hospicjum w ogóle, co to jest. Więc dlatego właśnie to Podlasie mi się wydawało, znaczy było dla mnie zaskoczeniem, bo z jednej strony ja, to właśnie ja wiedziałam, jaka tam jest potrzeba takiego człowieka, ale z drugiej strony myślę sobie, no nie da rady człowiek, on po prostu stamtąd ucieknie po dwóch latach. Albo jest wariatem, albo jest twardzielem i zostanie, i zostanie, i uda mu się to. No i mu się to udało i to jest dla mnie absolutny dowód na istnienie Pana Boga. I mówię tutaj zupełnie szczerze i otwarcie, że mimo jakby obiektywnie trudnych warunków, mimo tych narzędzi, które może nie są jakieś idealne, że to się udało, No i tak, jeszcze pamiętam nawet kiedyś nasze, taką, taką naszą rozmowę i ja dokładnie takich słów użyłam i ty się tak, ty się tak nawet troszkę zbulwersowałeś, że jak ci się to uda, to będzie dowód na istnienie Pana Boga. I Paweł takiego focha lekkiego strzelił, no ale widocznie tak jest po prostu.
Udało się, więc to jest kolejny dowód na istnienie Pana Boga. Pan też nazywa w książce to, co, co tworzył wówczas hospicjum, odwrotnym biznesplanem. Wydawało mi się, że to taki czarny punkt na honorze cywilizowanego świata, w sensie, że na Podlasiu czy na tych wsiach podlaskich nie ma takiego ośrodka, jaki jest dzisiaj w Makówce. We wrześniu papież Franciszek odwiedził Mongolię, w której mieszka półtora tysiąca katolików i powiedział, że Bóg miłuje to, co małe. Czy to też jest pana logika?
Trudne pytanie. Trudne pytanie, bo y, trudno mówić o jakiejś logice w tym, co się wydarzyło. To jest y, y, oczywiście, to jest twarde stąpanie na ziemi, liczenie każdego grosza, y, ale też no, mocna ufność szefowi niebieskiemu, że to wszystko y, ma sens. Tak myślałem, że to będzie zupełnie, zupełnie małe. I tak jest, bo właściwie działamy na terenie pięciu, pięciu gmin, dwóch powiatów, jednego województwa na dwóch tysiącach kilometrów kwadratowych. Pewnie nas Pan Bóg kocha, skoro pozwala, odpowiadając Panu na to pytanie, skoro pozwala robić to, co robić. Z drugiej strony miałem gdzieś cały czas z tyłu głowy działać lokalnie, ale oddziaływać globalnie. Pokazać, że to po prostu jest możliwe. I to się dzieje. W tej chwili w dwudziestu paru, dwudziestu kilku miejscach w Polsce testowany jest zaproponowany przez nas model funkcjonowania hospicjów na obszarach wiejskich. W Komisji Europejskiej kolejny raz słuchają, jak to tutaj robimy, że to wszystko się gdzieś udaje. Za... Jedziemy do Brukseli, żeby o tym też opowiedzieć. I wierzymy, że też będzie taki nasz głos za tym, że mimo że człowiek jest stary, brzydki, pomarszczony, eutanazja nie jest sposobem na to, żeby temu problemowi stawiać w cywilizowany sposób czoła. Będziemy o tym też rozmawiać.
Kiedy cytowałem papieża Franciszka, że Bóg miłuje to, co małe, nie miałem na myśli tego, że ta działalność Pana jest czymś małym, tylko bardziej myślałem, że to jest te podlaskie wsie, to jest coś małego, co kocha Pan Bóg, bo mogłoby się wydawać, że to jest właśnie taki koniec świata, o którym Pan Bóg zapomniał, ale właśnie dzięki Pana obecności pokazuje, że jednak pamięta. Skoro mówimy o Panu Bogu, o tym, że działalność hospicjum w Makówce to jest dowód na jego istnienie, Hospicjum jest pod wezwaniem proroka Eliasza. Panu jest bliska też duchowość karmelitańska. Inspiracją był błogosławiony Jan Beyzym dla powstania, dla powstania hospicjum. Pan też o umieraniu mówi, że to jest rodzenie dla nieba czy dla wieczności. Proszę powiedzieć, jakie znaczenie dla, dla miejsca, w którym pan jest, w którym pan pracuje, ma wiara i Pan Bóg?
Fundamentalne. To jest, można powiedzieć, to jest ten fundament, na którym buduję, to jest ta gleba, z której coś wyrasta. Sądzę, że bez wiary nie byłoby możliwe to, co się wydarzyło. To jest, jeszcze raz powtórzę, i fundament, i gleba.
Pan też mówi o tym, że w tej rzeczywistości, w której pan na co dzień funkcjonuje, ciągle toczy się duchowa walka. Co to znaczy?
Myślę, że to jest zbyt intymne, żeby o tym opowiadać. Zbyt trudne, żeby o tym tu opowiadać. Myślę, że za...
Od tego jest książka, tam wszystkie, wszystko przeczytamy.
Naprawdę to już zdradziłem?
Powiedziałeś, powiedziałeś.
Oh my God.
Pani Agato, to może panią zapytam o to, jakiego Boga swoją działalnością, swoją pracą pokazuje pan Paweł.
Ale naprawdę to wszystko jest w książce. Myślę, że tutaj no, nie możemy przegadać całej treści. Natomiast jest to, jeśli mogę mówić osobiście, troszkę backstage'owo, poza, poza, poza tekstami, bo tam starałam się, żeby jak najmniej było rzeczywiście mnie i mojego odbioru. No to jest taki Bóg, który chyba jest dość bliski również mnie. Taka wizja Boga, czy też takie doświadczenie Boga, które, z którym nie zawsze się zgadzam, z którym czasem się droczę, który jest mi towarzyszem, ale to nie jest taka przyjaźń, czy taka obecność. Z jednej strony jest, jest ona, ale to nie jest taka obecność non-stop. Ale, ale on jest i się go też trzymam w jakiś sposób. I w sytuacjach granicznych, czy w sytuacjach trudnych, no staram się być przy nim, czy też łapać się i, i jego właśnie, Pana Boga. I mam wrażenie, że, że w Pawle jest coś bardzo podobnego.
Zapytam jeszcze o, o to, w jaki sposób pan regeneruje swoje siły, które pewnie traci na codzienną pracę. Myślę, że to jest praca obciążająca i fizycznie, i psychicznie. Właśnie. Co, gdzie pan, gdzie pan ładuje swoje akumulatory? W jaki sposób?
Najbardziej lubię spać, ale to nie jest dobry sposób na regenerowanie swoich sił. Absolutnie. Bogu dzięki mam pszczoły, które pozwalają odpocząć również przy nich. Jest niesamowitą w ogóle rzeczą obserwować to całe towarzystwo, jak sobie radzą w różnych trudnych sytuacjach i być tam i widzieć, że raz są bardziej zdenerwowane, raz mniej, że tolerują mnie i poznają jako właściciela pasieki na przykład. I raz słyszę takim bzyczeniem, rób to szybko i spadaj, bo nie chcemy cię tutaj więcej widzieć, idź stąd, idź stąd, idź stąd. Drugi raz totalną obojętność, rób sobie co tam zechcesz, jest nam co wszystko jedno. Widzę po prostu taką relację z tymi stworzeniami, jest to coś niebywałego, niesamowitego.
Z drugiej strony mam pieski, chyba najbardziej zaniedbane trzy dobermany w okolicy, jakie są, znajdy, na których często mam bardzo mało czasu. Z trzeciej strony mam przyjaciół, którzy potrafią mnie, albo w ogóle z tej najważniejszej pierwszej strony, którzy potrafią mnie wyciągnąć w różne miejsca, żeby gdzieś pobyć sobie z nimi i odpocząć rzeczywiście. Także tych sposobów na odpoczynek lubię wyjechać czasami gdzieś. Zdarzyło się mi być rzeczywiście, czy w Gruzji, czy w Armenii, czy wyjechać na górę Athos, czy po prostu na rekolekcje ignacjańskie gdzieś i zapomnieć o całym świecie na krótki czas. Więc regeneruję się na przeróżne sposoby i bliżej, i dalej. Ciągle jest tego mało.
Która z tych pozamedycznych pasji pana doktora panią redaktor w jakiś sposób zachwyciła albo zaskoczyła?
Zachwytu tutaj nie było raczej, <laughs> bo my się po prostu dużo znamy, żeby było jasne. Chodzi o to, że my się znamy, więc to nie było tak, że ja w pisaniu tej książki poznawałam coś, czego jeszcze nie widziałam. Znałam bardzo dobrze poezję i to jest rzeczywiście coś, co, co, co jest mi bardzo bliskie. Chciałabym, żeby Paweł pisał więcej, ale z tym bywa różnie, z tym moją siłą przekonywania. Yy, więc te poezje to są chyba mi najbardziej bliskie z tych pasji. Ja do pszczół to niekoniecznie. Yy, <laughs> Dobermany uwielbiam, tak, cudowne są, szczególnie Melcia, to jest taka moja, yy, mo, moja yy, psica, którą bardzo, bardzo lubię. No i też bardzo podziwiam za, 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 za to, że pisze ikony, natomiast no, Paweł twierdzi, że to jest tylko rzemiosło. No ja twierdzę, że jednak niekoniecznie. I muszę Państwu powiedzieć, że, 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 że może nie zaczęłam dzięki temu pisać ikon, bo, bo, bo nie piszę, nie mam na to możliwości, ale zaczęłam powracać do tego, co kiedyś robiłam, czyli po prostu do malowania od czasu do czasu, bo kiedyś to dawno temu robiłam i właściwie sobie pomyślałam, no skoro doktor tego nigdy nie robił, a zaczął na stare lata, to ja mogę wrócić do tego, co robiłam kiedyś.
No jakie znowu stare lata. Ja cały czas mówię, że jestem młodym człowiekiem w mocno już średnim wieku.